Square na swojej konferencji na tym E trzy miało całkiem spoko gry. Szkoda tylko, że tak nudno je pokazali. Cześć! Tu Mi dwa dwa i zero to podsumowanie konferencji Square Enix na E trzy dwa tysiące piętnaście. Zaczęło się naprawdę spoko, bo od Just Cause trzy. Muszę przyznać, że aktualnie ogrywam dwójkę i pewnie trójka to będzie jeden z pierwszych tytułów, które kupię, jak już będę miał konsolę nowej generacji lub mocniejszego peceta. Pokazali krótki trailer Just Cause trzy i zaczęło się nudne gadanie. Niestety tak będzie przez większość konferencji. Gadają chwilę i pokazują trochę więcej z Just Cause trzy. Epicki głos lektora w trailerze zawsze na propsie.
Just Cause three is a huge open-world game with over four hundred square miles of complete freedom from sky to seabed.
Można strzelać latając na spadochronie bez utraty precyzji. Wchodzi na scenę koleś z Japonii i gada w swoim języku. Trochę głośniej można by lektora prosić?
Division six, as I was just introduced. Uh, I asked for some time today to announce the production of a certain uh, new title that we're working on.
Pokazują Nier. Podobno była już gra o takiej samej nazwie, jest to kolejna część, reboot lub jeszcze coś innego, ale ja wcześniej w ogóle o Nier nie słyszałem. Ale dobrym znakiem jest to, że robi tą grę Platinum Games. Szkoda tylko, że prezentacja składa się z napisów nazwisk ludzi tworzących tą grę oraz koncept artów. Po co pokazujecie grę, jak nie macie nic konkretnego do pokazania? Kolesie, jeden z dziwną maską, drugi z dziwną fryzurą, a trzeci normalny, gadają o Nier jakieś rzeczy, których nie chciało mi się słuchać. Kolejny punkt konfy. Lara z Chin, ryż Tomb Raidera. Wygląda bardzo fajnie, aczkolwiek ta woda, no cóż, jest zbyt przerysowana. Na scenę wchodzi twórca Tomb Raidera Brian Horton. Mówi, że na konfie Microsoftu pokazali po raz pierwszy gameplay z Tomb Raidera.
Yesterday, at the Microsoft press briefing, we shared our gameplay world premiere for Rise of the Tomb Raider.
Może teraz pokażecie coś więcej niż tylko skrypty? Nie, dziennik deweloperski. Zaczynają gadać o mobilkach. Przebąkują coś o Hitmanie Go i Sniper oraz zapowiadają Lara Croft Go, turową grę o pani archeolog. Spoko styl graficzny obrali, tylko dziwne, że Lara ma tu jeszcze swój stary wygląd sprzed rebootu. Teraz montaż kilku gier, które Square dystrybuuje, a nie ma o nich nic do powiedzenia. Ktoś zapomniał włączyć lektora, więc słuchaliśmy, jak gościu gada po japońsku.
I pokazują nam dokładnie ten sam trailer remake'u Final Fantasy siedem, który dostaliśmy na konfie Sony, tylko z japońskimi napisami. I port wersji pecetowej Final Fantasy siedem na P C i iOS-a będzie miał premierę tej wiosny. Tylko nie pomylcie portu z remake'iem. Nowa część Kingdom Hearts na mobilne platformy. Kingdom Hearts Unchained. Może i spoko, ale nie na to czekali fani. Niezłe trolle ze Square Enix, bo tuż po zapowiedzi mobilnego Kingdom Hearts pokazują pełnoprawną trzecią część gry na Xbox One oraz P S cztery. Dostaliśmy nawet fajny gameplay trailer. Gra wygląda całkiem spoko, aczkolwiek nie widać tu nowej generacji. Znowu Square się powtarza, bo pokazują ten sam trailer World of Final Fantasy, co na konfie Sony. Dalej mówią o Hitmanie i pokazują coś, co może być gameplayem, aczkolwiek nigdzie nie jest napisany in-game footage czy coś w tym stylu, więc nie wiem. Dalej mamy montaż, o którym nic nie będę mówił. Nowa część Star Ocean, czyli japońskiej serii, o której w ogóle nie miałem pojęcia. Ta część nosi podtytuł Integrity and Faithlessness. Mnie to totalnie nie jara, ale wygląda nawet ładnie. Wreszcie pora na Deus Ex Mankind Divided. Chętnie bym sprawdził, chociażby dla klimatu, ale najpierw przydałoby się ograć Human Revolution. Pokazują trailer zmontowany z cutscenek i mówią, że gameplay video. Nie jesteśmy tacy naiwni, Square. Na koniec pan z bardzo ładnym japońsko-gielskim
As we kick off E three twenty fifteen.
mówi o nowej grze Project Setsuna. Więcej informacji brak, wiadomo jedynie, że będzie to R P G. No i w ten sposób zakończyła się konfa Square Enix. Moim zdaniem było dosyć nudno, nie ze względu na gry, a ich prezentację. Dobra, to już na tyle w tym materiale. Cześć!